Witaj. Aparat dozoru został ukończony po kilku latach w maju dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Chciałem stworzyć tylko jedną sztukę urządzenia, dla siebie, gdyż na rynku nie potrafiłem znaleźć niczego satysfakcjonującego. Jednak uzyskiwane w czasie postępów prac efekty na tyle przerosły oczekiwania, iż postanowiłem się z Państwem podzielić owocami powstałego z pasji produktu. Podstawowym wyznacznikiem miała tu być intuicyjność obsługi. Urządzenie powstało z myślą o serwerowniach, lecz znajdzie mnogie zastosowania w każdym domostwie, w którym chcemy samodzielnie zrealizować zdalny dozór, elementy automatyki domowej, rejestrację zdarzeń czy powiadomienia G S M o zdarzeniach. Wejścia aparatu dozoru można aktywować poprzez dźwięk jakiejkolwiek syreny akustycznej, na przykład czujnika dymu z marketu za piętnaście złotych. Umożliwia to dokładany do każdego kompletu detektor syreny akustycznej. Aparat stanowi atrakcyjny kompromis pomiędzy użytecznymi funkcjonalnościami a łatwością obsługi. Urządzenie nadaje się szczególnie do zastosowania w serwerowniach, gdyż za jego pomocą możemy uzyskać powiadomienia o braku, powrocie zasilania, ponieważ aparat dozoru posiada wbudowane akumulatory. Możemy zostać powiadomieni o pogorszeniu jakości połączeń ze wskazanymi adresami I P. Możemy monitorować temperaturę i wilgotność otoczenia. Najistotniejszą możliwością dla serwerowni jest jednak naprzemienne sterowanie klimatyzatorami, powiązane z powiadomieniami i alarmami. Wszystko to jest możliwe do uruchomienia w prosty, czytelny sposób, gdyż od początku prac nad aparatem dozoru intuicyjność pełni tu flagowy wyznacznik. Zapraszam do zapoznania się z efektami kilkuletniej pracy.